Dobry wieczór, kochani. Dobry wieczór, moje piękne, cudowne duszyczki, moje waleczne duszyczki przede wszystkim. Kochani moi, dzisiaj bym chyba wróciła troszeczkę do rozmowy na temat czarnego wesela, <clears throat> ponieważ dużo dostaję. Ja tak staram się te filmiki nagrywać, bo wy mnie jakby natchniecie do nagrania takiego filmu, właśnie wasze rozmowy z wami, czy właśnie pisanie mailowe, czy na WhatsAppie. Wy sami mnie nakręcacie bardzo fajnie i pozytywnie na takie fajne pomysły, znaczy mi się wydaje, że fajne pomysły do nakręcenia właśnie pogaduch do poduchy właśnie, żebyśmy sobie mieli o czym rozmawiać. Kochani moi, każdy rytualista wykonuje każdy rytuał tak, jak potrafi, tak, jak chce i tak, jak umie. Ja, tak jak wielokrotnie mówiłam, nie wykonuję rytuałów egipskich, nie wykonuję spętania, ponieważ wiem, że te rytuały dla mnie, może ja po prostu nie umiem ich wykonywać dobrze, może jestem słaba w wykonywaniu tych rytuałów, one po prostu tak jakby odsuwają bardziej partnera od nas, a zamiast go przyciągać, tak? I może dlatego, że ja może nie lubię tych rytuałów, może dlatego one mogą mi wychodzić w inny zupełnie sposób. Ja, kochani moi, kochane moje duszeńki, jestem zwolenniczką czarnego wesela, rytuału krwi, rytuału czarnego wesela i również uroku purpurowej róży. Może dlatego, że dobrze mi się podczas tych rytuałów współpracuje z energią waszych partnerów i waszych, tak? Jestem w stanie podczas takiego rytuału was troszeczkę uspokoić, wyciszyć, pozytywnie nastawić do tej walki o tych partnerów, prawda? I o partnerki, o partnerów. Więc i tak jak mówię, każdy rytualista wykonuje rytuał tak, jak potrafi. Tak jak mówię, jedni wykonują rytuał cmentarny na cmentarzu o godzinie 3 w nocy, ja cmentarnego nie wykonuję. Na cmentarzu, bo przewodników duchowych również mogę prosić o pomoc z domu i ten kanał informacyjny również mogę uruchomić w domu, nie muszę go uruchamiać na cmentarzu. Kochani moi, jeżeli chodzi o czarne wesele, moje ulubione tak naprawdę, mój ulubiony rytuał, który jest fajnym, elastycznym rytuałem, ja nie potrzebuję do wykonania tego rytuału welonu, czarnego welonu ślubnego, czy czarnej sukienki ślubnej, czy białej sukienki ślubnej, ponieważ to są tak naprawdę gadżety. Welon ślubny, sukienka ślubna, czarna nie jest w żaden sposób żadnym kanałem informacyjnym między bóstwami, między wszechświatem.
Kanałem informacyjnym podczas rytuału jest Wasza energia, moja energia, energia Waszego partnera, to co się mówi, silna, głęboka medytacja i to, co się mówi, wypowiadane słowa, wypowiadane zaklęcia, wypowiadane modlitwy. <clears throat> To mówię, w żaden sposób, kochani moi, sukienka ślubna nie jest kanałem informacyjnym, żeby Wam się w życiu ułożyło. Bo byłoby to po pierwsze za proste, za łatwe, a po drugie moglibyście zrobić to sami. Kupić sobie welon, położyć i tam do tego welonu, prawda, mówić, że chcielibyście, żeby Kazimierz wrócił. Więc to są tylko po prostu gadżety na stole rytualnym. Jak wiecie, kochani moi, dużo jest jasnowidzów, którzy tak naprawdę są dobrymi jasnowidzami i też tych gadżetów mają bardzo mało, a są bardzo skuteczni i są bardzo pomocni. Co im jest potrzeba? Głowa przede wszystkim i spokój. I to wyrównanie całej swojej energii i energii, z którą pracują. I żaden, kochani moi, porządny, szanujący się jasnowidz, no tak jak mówię, który po prostu wie, co mówi, a jest ich dużo, oni nie potrzebują gadżetów. Oni potrafią naprawdę tak się w to wszystko wkleić pięknie, że radzą sobie bez welonów, bez majtek, bez skarpetek i bez kapci. I ja też tak robię, kochani. Dlatego mi do rytuału Czarnego Wesela jesteście przede wszystkim potrzebni wy i wasza energia. Prawda? No i energia partnera, którą uzyskujemy podczas właśnie rytuału, żebyśmy wiedzieli, czy on jest spokojny, czy on jest nerwowy, czy po prostu jest bardzo silnie nastawiony na nie, na powrót do Was i po prostu nie ma w ogóle możliwości z nim pracować. Bo też tak się zdarza, że wiele razy <clears throat> niestety nie mogłam pomóc swojej duszyczce, która do mnie się odezwała, ponieważ było definitywnie widać, że ten związek nie ma szans i nic z tego nie będzie. Więc tak jak mówię, kochani, każdy rytualista wykonuje rytuał tak, jak umie i tak, jak potrafi, i tak, jak chce. Ja robię bez gadżetów, dla mnie kanałem przede wszystkim informacyjnym żywioł ognia, żywioły, nasi przodkowie oraz moje bóstwa, którym ufam, wierzę i pielęgnuję ich.
I jeżeli chodzi o czarne wesele, tak, rytuał krwi i czarne wesele nie jest, ja tak jak mówię, nie jest, tylko to jest moje zdanie. Każdy rytualista robi tak jak chce, ja to cały czas podkreślam. Dla mnie czarne wesele nie jest rytuałem, gdzie partnera ogłupia, gdzie z partnera robi zombiaka, który wraca do nas i nie wie, po co wrócił, nie wie, czemu uprawia z nami seks. Tak wychodzi, że powinno być i tyle. Nie. Partner wraca tylko i wyłącznie z miłości. Partner wraca tylko i wyłącznie z uruchomionych tęsknoty do Was, tak? A nie, że on musi, a nie wie po co. Dlatego rytuał jest wykonywany dłużej. Nie jest to rytuał dwudniowy, trzydniowy czy godzinny, tylko jest to rytuał dłuższy, ponieważ pracujemy, my naprawdę pracujemy z energią, ze świadomością, podświadomością partnera. Podczas właśnie, mówię, silnej, głębokiej medytacji i podczas silnej i wykorzystywaniu prawidłowo kanałów informacyjnych do partnera. I tak wygląda czarne wesele. Więc nie potrzebuję, kochani, nie musicie mi wysyłać żadnych welonów, żadnych czarnych sukni, pończoch i butów ślubnych, dlatego że mi jest to niepotrzebne. To jest tak jak wczoraj chyba bodajże do mnie zadzwoniła pani, która pracuje w szpitalu, jest pielęgniarką, no i z koleżankami po fachu postanowiły poprawić sobie sytuację finansową w życiu. Chyba każdy by chciał i każdy o tym <laughs> też marzy. I pragnęły sobie poprawić sytuację finansową. Więc jedna pani tam miała jakiegoś, prawda, rytualistę swojego, może nie tyle zaufanego, ale gdzieś go tam wykopała, no i ją przekonał do tego, że im zaufała. No i zadzwoniła do tego rytualisty, prawda, umówiły się, zapłaciła za ten rytuał, no i co ja muszę zrobić, bo to są właśnie podstawowe pytania, jak mogę pomóc podczas rytuału? No i ta pani również zapytała się swojego rytualisty, no więc rytualista powiedział, musi pani wysłać mi swoje majtki. No więc nasza pani pielęgniarka zamilkła, ale no, żądza pieniądza jest ważniejsza, no i majtochy poszły w świat. Oczywiście koleżanki, które również potrzebowały spraw finansowych, poprawienia spraw finansowych, również swoje majtochy wrzuciły do koperty, zrobiły przelew panu rytualiście i kolejne majtochy poszły w świat. Więc tak naprawdę pan rytualista chyba miał 6 cudownych, pięknych majteczek, 6 cudownych pielęgniarek.
Więc dlatego nie biorę gadżetów. Jeżeli jedynie to, co potrzebuję, ale też nie jest to konieczne do wykonania laleczki voodoo. Laleczka voodoo również, osoby, które otrzymują ode mnie laleczkę voodoo i które dostają ode mnie świecę i całą instrukcję obsługi, jak one muszą posługiwać się nią podczas, bo tak naprawdę voodoo to ja tylko robię tak, kochani, że szyję na podstawie informacji od Was i wizualizacji <clears throat> danego partnera, szyję przy specjalnym rytuale tą laleczkę, bo nie zawsze, kochani, również macie rzeczy najbliższe, bliskie swojemu partnerowi, tak? Ponieważ to są partnerzy, którzy mają być dopiero waszymi partnerami i tak naprawdę, którzy nie macie żadnych ich rzeczy osobistych. Więc wtedy tą laleczkę tutaj sobie, prawda, dziergam przy odpowiednim rytuale, nie zaszywam główki do końca. Jeżeli na przykład Kasia czy tam Zosia ma na przykład szczoteczkę do zębów, czy ma włosy partnera, a jest na przykład dużo kilometrów i nie ma sensu tej paczki tutaj wysyłać, później znowu wysyłać i znowu się na koszta. Więc laleczka jest natchniona panem, liczmy tam Gustawem, czy panem Marcinem, czy panem innym, prawda? Wiemy, że pan ma mieć niebieskie oczy, wiemy, znamy mniej więcej jego charakter, wiemy mniej więcej, jak to się wszystko, prawda, tutaj, kim jest i mniej więcej można go sobie wizualizować, mamy jego zdjęcie, więc podczas odpowiedniego rytuału tą laleczkę szyjemy. Osoby, które, mówię, nie są w stanie jakby dostarczyć materiałów swojego partnera bliskich, laleczki nie zaszywam na główce, między włosami ma, prawda, kawałek miejsca, gdzie później można tylko nitkę ściągnąć, zawiązać supełek, jak dostaniecie tą laleczkę, włożyć tam, prawda, na przykład, nie wiem, kawałek koszulki swojego partnera, ścisnąć laleczkę i wtedy posługujecie się już dalszymi, kochani, informacjami, jak wykonać rytuał voodoo. Tak jak mówiłam na poprzednim filmiku, rytuał voodoo jest bardzo poważnym rytuałem i nie wolno tutaj przeoczyć czegokolwiek. Więc tak wygląda laleczka voodoo. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o rytuały z magii voodoo, wykonuję tylko laleczkę, ponieważ wiem, że ona również jest skuteczna i wy tu macie pole do popisu, może nie tyle co do popisu, tylko pracujecie podczas, wy później, bo ja 7 dni przygotowuję taką laleczkę, czy 8, zależy od sytuacji. Później laleczkę dostajecie z taką instrukcją obsługi, prawda, co musicie dalej z nią robić.
Wykonujecie ją i później wszystko jest w waszych rękach. Przez następne 7 dni wy już działacie. Wieczorami siedzicie i wy odprawiacie już tą magię, bo wy najlepiej znacie tego partnera, wy najbardziej macie tą miłość i wiecie, jak tu wszystko w tą laleczkę jeszcze wsycać. Więc tak wygląda rytuał voodoo, laleczki voodoo u mnie. I również lubię ten rytuał, ponieważ podczas medytacji, podczas pracy przez te 7 dni z tą laleczką, bo to też troszeczkę się pracuje, później się zostawia podczas, prawda, tego rytuału, tam się dzieje i się dzieje dużo, naprawdę można fajnie kogoś poznać i widzieć czasem niektóre fajne sytuacje, poznać te fajne sytuacje, ale to mówię, to jest też bardzo fajne i wcale voodoo nie jest groźnym rytuałem, jeżeli się go dobrze, kochani, przeprowadzi. No to to jest u mnie jedynie taki rytuał, gdzie potrzebuję gadżeta jakiegoś, tak? Czyli jest ta lalka, która ona jest właśnie kanałem informacyjnym do bóstw i do różnych, prawda, bogów, żeby właśnie pomogli nam w danej sytuacji. Więc to jest ten przekaz, to jest ten kanał informacyjny. Rytuał krwi również jest moim ulubionym rytuałem krwi, kochani. I co? Nie potrzebuję butelek z krwią. Bez sens, to jest po prostu bez sensu, bo normalne krew, tak jak mówiłam na poprzednich filmikach, krew krzepnieje, krew może się wylać, może być stłuczona. Nie wolno czymś takim się bawić. Krew to jest coś rzeczą osobistą kogoś i nie wolno poniewierać nią, żeby gdzieś tam na poczcie się przewalała po półkach, żeby nią rzucali czy coś. Nie można. Krew to jest krew, to jest osobista sprawa, nie wolno takich rzeczy wykonywać. Ja przynajmniej na to nie zezwalam, nie pozwalam. Po to mam żyły, po to mam swoją krew, że mogę sama troszeczkę jej upłynnić po to, żeby dać po prostu Bogom ofiarę i wdzięczność i napisanie odpowiedniego tekstu krwią, aby ten rytuał też nam się, prawda, udał. Więc, kochani moi, mam nadzieję, że wszystko dobrze wytłumaczyłam. Jak nie, no to wiecie, gdzie mnie szukać, wiecie, gdzie i jak się dopytywać reszty wszystkiego, waszych wszystkich wątpliwości. <clears throat> Tak jak kochani, nie ma co się bać robienia rytuałów, tak jak mówię, księża w kościołach również wykonują rytuały. Nie ma religii, w której nie są wykonywane rytuały i nie można się tego bać. Po prostu trzeba po prostu to polubić, pokochać i wtedy wszystko idzie pięknie i cudownie. Ja mam swoje duszyczki, które już naprawdę <clears throat> No są uzależnione chyba od palenia ze mną tych świec i łączenia tej energii podczas rytuału i są chyba uzależnione, bo czasami jak już nie robimy, czy się poprawiła sytuacja, to się tam dalej proszą, żeby jeszcze, proszą, znaczy przepraszam, źle to zabrzmiało, to jeszcze gdzieś tam znajdują pretekst, żeby chociaż przez 2-3 dni ze mną te świeczuszki popalić. Więc kochani, nie ma się czego bać, o szczęście swoje trzeba walczyć. A jak walczyć? Tak jak wy chcecie i to jest tylko i wyłącznie wasza indywidualna sprawa. Czy idziecie do kościoła i modlicie się, dajecie na tacę, czy robicie rytuał rytualisty, czy idziecie do szeptuchy, czy idziecie na cmentarz, modlicie do swoich przodków i prosicie o pomoc. To jest tylko i wyłącznie wasza decyzja i nikt nie ma prawa was przemówić i przekonywać o tym, że ta decyzja jest złą decyzją. Każda wasza decyzja jest dobrą decyzją. Tylko pamiętajcie, kochani, jeżeli podchodzicie do każdegokolwiek jakiego rytuału, czy chrześcijańskiego, czy katolickiego, czy voodoo, czy witańskiego, podchodźcie do tego <clears throat> pewni, że chcecie o tego faceta czy tam kobietę walczyć i że macie dużo siły jeszcze do tej walki. Bo wy jesteście mistrzami ceremonii rytualnej, każdej ceremonii rytualnej i wy musicie być silni, zawarci, gotowi, aby walczyć. Chyba wszystko powiedziałam. Kochane moje duszyczki, nie przejmujcie się, nie martwcie się, bo szkoda jest czasu na nerwy. Ten czas, który poświęcacie na nerwy i na łzy, poświęćcie czas na walkę, na to, żeby iść cały czas do przodu, a nie cofać się. Nie cofajmy się, to do niczego, kochane moje kwiatuszki, nie prowadzi. Ściskam Was serdecznie, bardzo mocno przytulam i oczywiście życzę cudownej, spokojnej nocki i pięknego jutrzejszego dnia, aniołki. Trzymajcie się cieplutko, pa! Jak zawsze.